Cześć moi drodzy. Ile z Was ma prawdziwych przyjaciół? Ile ma takiego przyjaciela, przyjaciółkę, z którą nie kończą Wam się tematy, z którą moglibyście konie kraść i to codziennie? <laughs> Słuchajcie, mam dla Was, a raczej dla Waszych dzieci, książkę wydawnictwa Zielona Sowa Jestem przy Tobie. Książkę o przyjaźni. Przepięknie ilustrowana, o bardzo fajnej treści. A mówi ta książka o przyjaźni w trochę inny sposób niż dotychczas ja się spotkałam. Oczywiście przyjaźń jest tutaj ważna, przyjaciele tacy prawdziwi są bardzo istotni, to żeby byli blisko, ale moi drodzy, okazuje się, że czasami nawet przyjaciele od siebie muszą odpocząć. Dlatego, żeby się za sobą stęsknić, żeby docenić siebie, jak ważni dla siebie jesteśmy. I o tym jest ta książka. I to, co jest piękne jeszcze w tej historii, to oprócz tego, że mimo to, że się ci przyjaciele na chwilę mają taki dystans do siebie i nawet jak się zezłoszczą na siebie, to oni do siebie wracają i cały czas są takimi samymi wspaniałymi przyjaciółmi. Dlatego Wam polecam tą książkę, żeby na swoją przyjaźń spojrzeć trochę może z innego punktu widzenia. Bawcie się dobrze.